Dobra, cześć, cześć, witajcie, witajcie na kanale R K F. Dzisiaj gramy w bedy. Miał być wcześniej odcinek, ale zepsuliśmy trochę i... No, gramy znowu. Y, Gramy na hipixelu. Y, Gramy znowu z Waflem, Ignacym. Przywitaj się!
Wita. Witam.
Wiesz, że słuchaj, że ty udajesz.
Aha. Ogółem to umieram.
<laughs> Przestań. Zostawcie łapkę w górę i suba, gramy bedy na...
Homalo!
I...
Zostawcie dla papieża łapkę w górę.
Ignac. Ja...
Hamalo! Popatrz, popatrz.
Nie, nie obudowuję, ja obuduję. I przestań, błagam cię. Czemu jesteś niewidzialny?
Ja lubię... Jej, because I'm invincible. Ihihi.
Nie tym, co ja robię, debil.
Uhuhu.
Ej, nie można zniszczyć własnego beda. Super.
Dobra, kupię ten, ten.
Kiedyś próbowałem, ale na innym serwie.
Nigdzie się nie da.
Wiem, ale to jest niefajne.
Jak to nie? Jaki to miałoby sens?
Bo, bo jeśli na przykład zdradziłeś swojego kolegę i chce, bo mieliście soja na kogoś, a jednak zniszczyłeś mu beda i chcesz, żeby zniszczyć, zniszczyć sobie beda, żeby nikt, żeby już nie grać.
Raz, dwa. Ej, te T N T tak mało wywala na hipixelu.
Robię super beda. Ej, niebiescy, ej, niebiescy mają prawie bez, mają prawie nic w be, na bedzie. Lecimy na niebieskich, dajesz. No na aqua.
Ja właśnie chciałem. Ale już żółci ich zaraz rozwalą.
No, ale leć już. Dobijemy.
Aha, żółty spadł.
Uważaj, bo spadniesz. Nikt nie idzie, nikt nie idzie na naszego beda.
No to dobrze.
Jesteśmy biali. Uważaj!
Ej, pa, jeszcze żółci. Nie, odsuń się, wykorzystamy to, że żółci jeszcze idą. Eee. <laughs> No, odsuń się!
<laughs>
Let's go. <laughs>
Co się stało? Co się właśnie stało? Wiesz, wiesz co się stało?
Ej, dobra. Nie. Ja zaraz będę musiał iść do kościoła.
No, która godzina tak w ogóle?
Czekaj. szesnasta trzydzieści.
Ej, no nie... No czemu ostatnia gra źle trafiliśmy idealnie? Chodź na, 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 na aqua! Do, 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 dobijemy i, i, i ich. Dobijemy aqua. Ej, tylko patrz, nikt nie idzie na naszą bazę.
I na aqua, i...
Je, jestem.
Siema!
Ej.
Ej, pomóż! On ma dziewięć, on ma dziewięć H P.
Gdzie ty jesteś?
No, zginąłem, ale on ma, miał dziewięć H P. O!
I w ogóle, wiesz co ja zrobiłem?
Co jest w tym?
Ja odwrócałem, odwróciłem uwagę tego Aqua, żeby przez to żółty im zniszczył beda.
Co to jest? Leć, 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 a ja patrzę, czy różowi nie idą, dobra. Lecę za tobą.
W ogóle możesz na diaksy iść, bo różowi będą wymaksowani.
No, zbyt będą wymaksowani. Ale trzeba iść tak, żeby było trudno dojść do...
Rozwalam Aqua.
No, to le...
Co? Ej, ten Aqua mnie rozwalił na dwa hity.
Prawda, ja tak samo miałem. Nie można go trafić. On ma żelazny miecz.
Ale nie, to jest jakieś dziwne, jak on mnie tak zabił.
Mnie też tak się wydawało.
Chyba że po prostu my mamy lagi, bo Hypixel nie ma serwera europejskiego.
No.
Ale kurna, tak...
Ej, tu nie ma diaksów, czy one są na górze?
Na górze.
Aha. Nie lubię tych diaksów. Wolę, gdy są na dole.
A nie, czekaj, nie, nie ma ich tu. Diaksy są na prosto.
Ej, daj idziemy na różowych, bo nie ma ich w bazie.
No to idź.
To pomóż mi. Bo ja nie mam itów do niszczenia.
Boję się, że ten ak...
Ja nie mam... Chodź!
Ja mam...
Idź z drugiej strony. Ty, ty idź od środka, ja idę od boku.
Dobra, czekaj, kupię nam od...
Ja odwracam ich uwagę, a ty idź od środka. Albo odwrotnie. Ja nie widzi mnie, różowy nie widzi, nie widzi. Dobra, lecisz. Lecimy, dajesz. Różowi nie widzą.
Już, już.
Kurde, ja nie mam kilofa.
Kurde, boję się, że ten Aqua tu na nas przyjdzie.
No chodź, człowieku, oni mają... Szybciej.
Dobra, idę. Ej, rozwal...
Bed zniszczony!
Idzie na nas czerwony.
Zginąłem, ale bed zniszczony, jest! Zniszczyłem beda, ale...
Czerwony na nas idzie.
Zginąłem, ale bed zniszczony. E.
Rozwaliłem czerwonego na pół serduszka.
Nie, złoty!
Mówiłem, że prawie nam rozwalił beda. Mam pół serca.
Ja nie słyszałem.
Pół serca mam, chłopie.
Czekaj, ja trzy... Dam ci trzy golda na złote jabłko, chodź!
Nie, dobra, dobra, czekaj.
Kupię ci złote jabłko!
Czekaj, bo czerwoni są daleko, więc ja pójdę na emsy.
Kupiłem ci złote jabłko, jest w skrzyni. Ej, aqua jeszcze jest? Jest, ja lecę na aqua.
Tylko ktoś musi pilnować bazy. Dobra, różowi nie zniszczą.
O Jezu, dużo trzeba łazić, no to ty.
Ej, ona niewidkę jest cały diaksowy! Co? Jest diaksowy, diaksowy mieczyk! Pomóż, pomóż! Jest!
Jestem, jest...
Final kill! O.
Zabiłeś go?
Tak, zabiłem, a był cały diaksowy i diaksowy miecz. I mam, miałem dwa serduszka.
Nie.
I mam jedno.
Kurna, mnie biali.
Tak, chodź, masz y, tego, masz y, y, Apple'a w y, tym, masz Apple'a.
Dobra, już zregenerowało mi się prawie całkiem.
Masz, o! Ej, jak otworzyć Common Gifta?
No, u shopkeepera, jeżeli przyjdziesz, to się automatycznie otworzy.
Dobra, ja kupuję za czterdzieści irona to. A to co dwadzieścia irona kosztuje, ale nie biorę, biorę jeszcze jedno. Ej, ile kosztuje łuk? dwanaście, a to dwa, dobra. Ja biorę łuk, ja jestem...
Dobra, mam osiem emsów.
Wiesz, jakim ja jestem łucznikiem?
Mam sześć diaksów. I osiem emsów.
Czerwoni, uważaj!
Gdzie?
Za tobą! Kurde, nie udało mi się. Źle strzeliłem.
Czekaj, czekaj. Kupiłem dwa proty.
Szybko, chodź!
I diaksowy armor.
Nie? To chodź! Zginąłem na jednego hita, szybko!
Nie, zabił mnie! Kurwa.
Gdzie jesteś? A on ma niewidkę?
Nie. Zrzucił mnie fireballem.
Dobra, a deadnął?
Tak.
Jesteś tam?
Jestem, jestem.
Ej, chodź, dwa złote jabłka na ciebie czekają. I diaks, diaksy w skrzyni.
Dobra. W ogóle... Ej, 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 coś tu... Czerwony! Czerwony na nas idzie.
Znowu? Lecę na niego.
No. Nie, nie leć.
Lecę na górę. Lecę na górę tylko, żeby go zrzucić.
Poczekaj.
Chodź tu! Nie, nie trafiłem! Szybko, idź tam! Idź!
Nie mamy beda.
Wal w niego, walcz!
Wyrzucił mnie. Zabij go. Nie mamy beda.
Gdzie jest?
A, ja dedłem! A nie, dobra.
Nie dam, ginę, ginę, ginę.
Jezus Maria. Gdzie on jest?
Kurde. W bazie dedłem.
Dedłeś?
Dobra, ej, wiesz, że zostałeś sam na dwóch. Widzisz czerwony?
Ale go skombowałem? Ej, co?
Co? Jak on to wygrał? Jak on... No nie wiem.
Grasz jeszcze jedną grę, czy nie?
Tak.
Uff, dobra, będą dwie gry na tym. Dobra. Cz- czekaj, czy to się nagrywa? Nagrywa. Ja już się bałem, że nie nagrywa. Ja dalej nie mam zaufania do O B S-a. Nie wiem czemu. Powinien mieć. No czemu ty jesteś niewidzialny? Dobra, obudu-, y, teraz ty obudujesz beda, bo ty masz więcej żelaza. Obudujesz.
Nie, teraz się bawimy. Albo nie, na Coxcrafta pójdziemy się bawić. Wiesz co? Na Coxcrafta pójdziemy i zrobimy mur.
Tak. No. Ale tu teraz ty obudujesz beda.
Nie, mur... Nie, ja kiedyś...
Ignacy, obudowywujesz beda.
Ja, ja kiedyś takim moim kolegom pobiłem, zrobiłem coś lepszego.
Ignacy, obudujesz, obuduj beda tym, obuduj beda y, da Endstone'em dwadzieścia cztery i...
Dobra. Dobra. Nie, zrobię tak.
I jakbyś mógł to szkło wokół Endstone'a, ale to, to wiem, że to też dużo.
Nie, ja już wiem, co zrobię.
Czemu ten żółty w jeden osiem wygląda jak żółty, kiedy wiesz sam co robisz?
Co?
No ser. Niebieski! Aqua, aqua! Co?
A, no świetnie.
Ej, ja...
Bigo, bigo! Czemu to jest... Jeszcze jeden! Chodź, uciekamy, uciekamy.
Dostał. <laughs> Wyrzuciłem gościa? Szybko uciekamy, dobra.
Uciekamy.
Mam dwa diaksy, czekaj, kupuję ochronkę, szybko. Dobra, mam ochronkę.
Pa, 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 co ja robię?
Co robisz?
Zniszczyłem niebieski beda. <laughs> Nie!
Ja lecę ci pomóc.
O Jezu. Uważaj. Uważaj.
Kurde, zginąłem, ale gościa zrzuciłem ze sobą. Oglądam cię, czekaj, Not Dragon, gdzie ty jesteś?
Tak, wszyscy naraz mnie biją. Ja.
Not Dragon. Ej, gdzie ty jesteś?
O Boże.
Zginąłeś?
Mam jedno serce.
Ej, zginąłeś?
Nie, ale mam jedno h-, jedno serce.
Ej, nie mogę cię z...
Oho! Nie, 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 nie! <laughs> No dobra, nie.
Gdzie ty jesteś?
Dedliśmy wszyscy.
Ale dobrze poszło, szybko, ale dobrze.
Chłopie.
Wy...
Dobra, ostatnia gra na Hypixel, potem idziemy pobawić się na Coxcrafta.
Tak, idziemy się pobawić. A jeszcze mam jedną tą, mam jeszcze jedno miejsce, jedną rzecz, którą mam taką śmieszną.
O. Czekaj.
Yy, co ja chciałem powiedzieć? O tym, że znam taki fajny serwer. Yy, nazywa się Fajna Grupa. Dam wam I P do niej, bo chyba każdy zna I P do Cox, do Coxcraft, do, pfu, co ja gadam, Hypixela i Coxcrafta. Jeśli nie, to też wam skopiuję. Ale fajnie się na ta, tam jest taki, tam jest taki tryb Random Kids. Bardzo fajny tryb.
Ej, dobra, to jest moja ostatnia gra.
A. Obudowywujesz łóżko, bo ja też chcę poczuć y, ostatniej gry. Ty obudowywujesz łóżko, wiesz co zrobić. dwadzieścia cztery.
Szybko podstawowo obuduję, żeby tak szybko się nie zginąć. I lecę na zielonych, bo nie mają obudowanego.
Ej, nie no czemu to budowa?
Tak samo ty mi zrobiłeś, sorry, chciałem ci pokazać, o co chodzi.
Kurna, źle to postawiłem.
Dobra, zielony widzę, że już kupuję, żeby obudować. Jakby co, ja nie poszedłem na diaks, tylko od razu na wroga. Dobra taktyka to jest. Ej, żółci od tyłu ich biorą. Lecę dobić zielonych.
Ty im zniszczyłeś beda?
Nie, zniszczył im żółty. Akurat kiedy się przechodziłem i mi się skończyła wełna, to żółty tam. Green Team jest wyeliminowany, no nie. Ej, jak obudowujesz, idź na diaksy, idę na żółty, bo mi się nudzi.
Czekaj, nie.
Ale dobrze! Dobrze! Szybko daj mi jednego golda. Dobra, biorę tego. Mm, złote jabłko. Yy, I armor. Dobra, mam. I lecę do nich. A nie, jeszcze kupię dwie rzeczy do wy wyniszczenia im beda. Czyli daj mi podstawowe to, to i to. Nie, to. Nie, zginę! Szybko usuwam.
Zginąłeś?
Zginąłem, bo spadłem. Zrzucił mnie z nienacka. Pilnuj tam jakby co, bazy.
Łe! Przyszedł tu żółty. Ma całe wypo- zabije nas.
Wiem, właśnie to jest ten żółty, który mnie zabił wcześniej. Ej, nie da się go zabić, co jest? To jest nie fair, nie da się go zabić, a on...
No, dobra. To ja idę, Filip, bo już nie mogę.
Nie, nie zostawiaj mnie samego.
Nie mogę. Ale nie, chłopie, za osiemnaście minut jest msza, muszę się przebrać i dojechać.
Macie obok kościół.
Nie, to nie do tego kościoła, tu jest o szesnastej kościół.
Serio?
No.
Ech.
Sorry, ja muszę iść, więc się.
Dobra, lecę na czerwony. Ech, no dobra, czyli sam jednak gram. Dajcie łapkę w górę i suba, jeśli możecie. Tak bardzo ładnie bym prosił. Okej, the virus jeden jest final kill. Okej. Zostałem sam.
Nie! Kurde! Dobra, jeszcze jest to słabe w P V P, ale y, Return to Lobby. Zagramy w jedną grę oprócz tego. Dobra, działało. Albo na tym skończymy ten materiał. Nie wiem, który się to robi tutaj. Nie, to jest ten stary. Y, na tym skończymy ten materiał. Albo mam? Dobra, otwieramy. Mystery box? Mystery box open. Dostaniemy? Co dostajemy? Common X Hat Pet. Czekaj. I loot chest, open loot chest, loot chest information, my cosmetic stuff. Y, Death Cries, Victory Dance, Final Kill, Surprise, Island Super Dead Trials. Coś mamy? Coś podobno dostałem. Czekajcie. To do końca. Nie wiem. No dobra, zobaczymy co na następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie i żegnam.